Nazywam się Cezary Obracht-Prondzyński, pracuję na Uniwersytecie Gdańskim, ale jestem też prezesem Instytutu Kaszubskiego i jestem zaangażowany w bardzo różne projekty, wydarzenia, działania kulturalne, naukowe. Mieszkam w Bytowie, daleko, daleko poza Trójmiastem i tym chętniej, i tym z większą przyjemnością zapraszam wszystkich do udziału w wydarzeniach związanych z drugim Kongresem Kultury Pomorskiej, a zwłaszcza finału, który odbędzie się 18 października w Gdańsku, a jego druga część następnego dnia, 19 października w Wejherowie, Filharmonii Kaszubskiej. Tam będę miał przyjemność poprowadzić panel dyskusyjny poświęcony dziedzictwu pomorskiemu, jego funkcjom społecznym, temu, czym ono jest, jak jest złożone, jak jest skomplikowane i co właściwie możemy z nim zrobić. Nie tylko osoby, które będą w tym panelu brały udział, będą mogły zabrać głos. Zaprosimy wszystkich Państwa do podzielenia się, do opowiedzenia, do być może zapytania, jak sobie radzić z tym złożonym, trudnym, jak z niego skorzystać albo jak się nim pochwalić. Będzie fajnie, będzie ciekawie, serdecznie zapraszam.